Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj sobota, dzisiaj książki. No i książka, której nie skończyłem, ale myślę, że skończę niedługo. Klasyka. Juliusz Cezar o wojnie galijskiej. Tak wygląda książka. W ogóle bardzo mi się podoba ta seria Bellony. Solidne wydania książek, bardzo takie estetycznie sympatyczne. Fajnie się czyta, duża czcionka, dobry papier. No i tak się czuję trochę tą klasykę właśnie. I fajna, fajna seria. Kupiłem sobie jeszcze dwie książki z tej serii. Właśnie dzisiaj sobie Tukidydesa o wojnie peloponeskiej kupiłem. No i mam Clausewitza o wojnie. Także nie wiem jeszcze, jak będę je czytał, ale myślę, że będę je czytał. Nie wiem też, dlaczego tak mnie wzięło na książki o wojnie. No, to jest jakby inny temat. Ale jakoś takie mam taki głód tego, żeby zrozumieć, na czym wojna polega. No właśnie, i teraz jeśli chodzi o Cezara. Ksenofonta sobie przeczytałem niedawno, więc trochę będę porównywać tego Cezara do Ksenofonta. Generalnie Ksenofont miał trochę inny problem. Ksenofont nie był wodzem, więc pisze bardziej z perspektywy, można powiedzieć, osoby, która musi się angażować gdzieś z dołu w te wydarzenia. I to jest fajna perspektywa. Oczywiście on tam w pewnym momencie przestaje jakby być już, staje się jednym z współdecydujących, ale to jest jednak inna perspektywa. To jest perspektywa nie wodza, tylko to jest perspektywa człowieka, który jest jakby wplątany w pewną sytuację właśnie, która wynikła z tego, że po prostu wodza zabrakło, bo został zabity, muszą sobie radzić. Natomiast o wojnie galijskiej jest takim właśnie bardzo zwięzłym tekst, taki bardzo zwięzły tekst pisany w trzeciej osobie, chociaż przez Cezara, w którym on opisuje właśnie mniej taktykę, bardziej strategię. I to jest dosyć ciekawe. Chociaż trochę taktykę też, właśnie jakby można trochę o tej taktyce się dowiedzieć. Powiedział, że taka jego taktyka, która tutaj widoczna jest bardzo wyraźnie, to wykorzystywanie nocy. On bardzo często po prostu maksymalnie wykorzystywał czas, kiedy jego przeciwnicy spali, nie spodziewali się, on po prostu cisnął, ile się da i wykorzystywał moment zaskoczenia bardzo często. Także taką miał strategię. Miał też taką strategię oczekiwania dobra, znaczy miał nadzieję generalnie i był takim człowiekiem, który właśnie szedł z nadzieją, że zwycięży, co myślę jest bardzo ważne.
Ryzykował w związku z tym dosyć dużo. I kolejna rzecz ciekawa, no to jakby popatrzeć na to też w perspektywie trochę tego, co on robi. Znaczy on zdobywa całą Galię. Tutaj jest opisanych tych lat 6. Tak naprawdę musi poskromić. Teoretycznie poskramia na początku te osoby, no ale naturalne jest, że tak naprawdę Galijczycy nie chcą być poskromieni, więc wymyka mu się to z rąk. Musi kolejną kampanię przeprowadzać. Później się trafia mu Wercygentoryks, o którym właśnie czytam, który jest przeciwnikiem godnym, który nie jest taki prosty do zdobycia. W jakimś sensie też widać, że on musi cały czas trochę żonglować sobą, bo być w kilku miejscach naraz. Nie jest tak, że wszystko można jakby zabezpieczyć samym sobą. Więc jest to książka, która jest właśnie książką o konieczności w dowodzeniu bycia po pierwsze bardzo pracowitym, po drugie bardzo szybkim, po trzecie bym powiedział podejmowania ryzyka, po czwarte wierzenia w to, że się uda. No i też coś, co gdzieś tam przeziera z tej książki, to znaczy przeziera to, że on rzeczywiście miał ludzi, którzy za nim szli, a szli za nim, bo on był zawsze z nimi. To też gdzieś widać, że on im towarzyszy. To nie jest wódz, który gdzieś tam jest z daleka, ale to jest wódz, który zachęca, mobilizuje, przemawia. Często są trochę te punkty opisane tych przemów, argumentacja przedstawiana. Także ciekawa książka. Ciekawa. Polecam wszystkim, którzy zastanawiają się nad tym, na czym wojna polega. No i oczywiście w tle coś bardzo przykrego i smutnego, czyli rzezie. Rzezie wsi, rzezie plemion, które wybrały wojnę. Przykre, ale tak to wyglądało i chyba tak samo wyglądało niestety u Ksenofonta. I z tego wynika, że tak samo to niestety wygląda i dzisiaj, co jest taką smutną konstatacją odnośnie wszystkich wojen. Panie, dziękuję Ci za to, że w każdej chwili Twoja łaska jest taka sama. No i nam, Panie, dziękuję Ci za to, że tak długo wojny nie było. I Panie, daj nam ją właściwie rozumieć i też być Ci wiernym w wszystkich okolicznościach. O to Cię, Panie, proszę, bądź przy nas i wspieraj nas. Polecam wspieranie mojej służby. Więcej w komentarzach, więcej w linku wiadomości. Z Bogiem i do zobaczenia.